Dzień dobry Państwu. Tym razem też będziemy w klimatach irańsko-rzymskich, a dokładnie sasanidzko-rzymskich. I w ramach walki ze wszechogarniającą nas masowością chciałbym omówić kolejną książkę yy, pana autorstwa pana Tomasza Sinczaka, młodego polskiego historyka, iranisty oraz jego współpracownika yy, Macieja Musiała, yy, którą wydali w dwa tysiące bodajże dwudziestym roku, jak dobrze pamiętam, wydawnictwo Napoleon piąty lub Napoleon piąty. I książka ma tytuł Upadek Królestwa Armenii w latach trzysta sześćdziesiąt trzy do czterysta dwadzieścia osiem. Armenia między Cesarstwem Rzymskim a Iranem Sasanidów. Jest to e, opracowanie bardzo ciekawe, gdyż porusza zaniedbywany temat bycia państwem frontowym, jednocześnie buforowym między dwoma imperiami, ale porusza go do, dość dogłębnie i yy, dość właśnie z pewną dozą sympatii do biednych Ormian, którzy stali się yy, przedmiotem rozgrywki między potężnym Rzymem a potężnym Iranem Sasanidów, które ze sobą rywalizowały o wpływy w regionie Kaukazu. I jak to bywa, łatwo między nimi nie było. Praca jest o tyle jeszcze ciekawa, że autorzy mają swoje poglądy na temat na przykład wyprawy Juliana Apostaty i jej oceny w, w aspekcie militarnym i politycznym. To tak jak omawiałem w zeszłym filmiku książkę samego pana Tomasza Sinczaka na temat wojen Persji Sasanidów z Cesarstwem Rzymskim. Mogę dodać, że nie zgadzam się z jego negatywną oceną wyprawy Juliana Apostata, Juliany Apost-, Juliana Apostaty na Persję, ale to, yy, to jeszcze jest uzupełnienie mojego poprzedniego filmu. Obecnie chcę dodać, że książka o upadku Armenii w latach trzysta sześćdziesiąt trzy do czterysta dwadzieścia osiem, kiedy to już dwa państwa kompletnie rozczłonkowały biedną Armenię i jej nawet iluzoryczna, il-, iluzoryczna niezależność lub iluzoryczna państwowość, lepiej wypadałoby powiedzieć, już kompletnie przestała istnieć. Warto też zaznaczyć, że w okresie, w którym, yy, o którym ta książka mówi, Armenia zyskała chrześcijańskie elity. Niemniej jednak w niektórych jej rejonach dalej dominowały wpływy religii pogańskich, w tym także zoroastryzmu perskiego. Jest bardzo też ciekawy fragment, który analizuje wpływy religijne i kulturowe w Armenii z jednego i drugiego agresywnego sąsiada, czyli Iranu, Sasanidów i Cesarstwa Rzymskiego. Rola w tym konflikcie wspólnot chrześcijańskich, jakie nie tylko zresztą ortodoksyjnych, ale także i nieortodoksyjnych, czyli heretyckich, jest należycie uwypuklona w tej książce i w wielu podobnych opracowaniach jest często pomijana albo traktowana po macoszemu. Warto też pamiętać, że yy, Takie przedstawienie sprawy, mianowicie analizowanie brutalnego i smutnego losu państw frontowych albo buforowych, można też powiedzieć, pomiędzy dwoma, dwoma wielkimi mocarstwami, które ostatecznie kończą się ich pożarciem przez dwóch e, rywali wielkich, bardzo przypomina i powinno być bardzo pouczające dla nas Polaków oraz dla naszych elit geopolitycznych. Powinni oni bardzo studiować takie przypadki, ponieważ położenie Polski, co by tu nie mówić, tak jak położenie dzisiaj Syrii, jest bardzo korzystne ze strony, moglibyśmy z tego korzystać z powodu szlaków handlowych oraz yy, szlaków dostaw różnych surowców i materiałów, ale też ze względów geopolitycznych jesteśmy poło- położeni w analogicznej sytuacji niczym Armenia wówczas pomiędzy agresywnym państwem rzymskim i także agresywnym napędzaną, napędzanym ideologią o irańskości i aryjskości świata i odzyskania dawnych posiadłości państwem Sasanidów, perskich Sasanidów, perskiej dynastii, która po latach rządzenia Persami przez obce elity odzyskała w końcu Iran w dwieście dwudziestym szóstym roku. No i automatycznie odczuli to sąsiedzi Iranu, łącznie z Rzymem, no ale Rzym jednak miał wystarczająco dużo potencjału, by się obronić i niejednokrotnie spuścić Persom łupnia. No praktycznie ze zmiennym szczęściem i niewielkimi zmianami granicznymi, jeśli weźmiemy pod uwagę skalę i wielkość tych imperiów, konflikt między tymi państwami się toczył przez wiele dziesiątek lat, nawet setek, ale jeśli chodzi o takie państwa jak państwa kaukaskie, czyli mali sąsiedzi Cesarstwa Rzymskiego i Imperium Sasanidów, <laughs> te konflikty decydowały o ich być, a najczęściej o ich nie być, ale nie być w sposób bardzo brutalnym, a tak naprawdę decydowało o ich być, tylko w innej formie, być przedmiotem rozgrywanym pomiędzy dwoma imperiami. Dlatego z tych tragicznych historii takich narodów jak Armenia, państwa takie jak Polska, które są w podobnej sytuacji geopolitycznej między dwoma imperiami, dwoma silnymi sąsiadami lub dwoma potworami, różnie możemy powiedzieć, powinny się uczyć, ich elity zwłaszcza, geopoli- geopolityczne lub polityczno-biznesowe, bym powiedział, lub polityczno-kulturowo-biznesowe, takie jakie powinny być. W pełne elity, te trzy składowe powinny być polityczno-kulturowo-biznesowe, powinny się uczyć, jak wygrywać na tej sytuacji jak najlepiej dla siebie i jak unikać sytuacji tragicznych, które mogą zakończyć naszą niepodległość, pozbawić nas wielu współziomków, a naród wpędzić w nędzę i niewolę. Więc Upadek Królestwa Armenii w latach trzysta sześćdziesiąt trzy do czterysta dwadzieścia osiem Tomasza Sinczaka i Macieja Musiała. Bardzo dobra lektura, nie tylko historyczna, ale także dobre uzupełnienie do zrozumienia naszego współczesnego polskiego położenia geopolitycznego. Do widzenia, miłego wieczoru.